Witajcie w cyklu na śniadanie czy na kolację. Szybkie filmiki, szybkie przepisy. Dlatego dzisiaj zrobimy twarożek na chlebek, na bułeczkę z rzodkiewką. Potrzebujemy też cebulkę ze szczypiorkiem i ja dodam również ogóreczka. Bułeczka już czeka świeżutka do posmarowania. Najpierw pokroimy wszystko. W opisie macie ile czego potrzeba, by wyszło dobre, smaczne. Ja użyję 200 gram twarogu, 150 dam śmietany. Można dodać, kochani moi, jogurt. Nie ma problemu, jak najbardziej. W zależności od tego, jak chcecie. Tłusty, chudy. W porządku. To rozgniatam widelcem. Dodaję szczyptę soli, szczyptę pieprzu, oczywiście wedle uznania, i wszystko na razie rozgniotę, żeby ładnie mi tutaj twaróg się wymieszał z moją śmietaną. A teraz pokroję szybko rzodkieweczkę, szczypiorek i ogórka.
Jak widzicie, piękna kosteczka, pokrojone jest już wszystko. Teraz dodaję naszą rzodkiewkę, dodaję nasz ogóreczek i połowę, bardziej tą cebulową, naszego szczypiorku. Dlaczego? Zostawię część, żeby udekorować już później, jak przełożę wymieszany nasz twarożek do miseczki. No i mieszam. Teraz właśnie posypuję do dekoracji delikatnie naszym szczypiorkiem. A nawet jeszcze zostawię sobie troszkę, żeby posypać po bułeczce. <laughs> Uwielbiam. Wiosny smak, jak ja to zwykłem powtarzać, przy twarogu ze szczypiorkiem. Naprawdę polecam. Jeżeli nie subskrybujecie, zasubskrybujcie, wciśnijcie dzwonek. Dzięki, że jesteście. Samych smacznych, pysznych dni Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.